Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, no i bardzo się cieszę, że wpadliście. Jesteście ciekawi nowych planszówek? No to doskonale trafiliście, bo dzisiaj Wam kolejną porcję takich planszowych premier, planszowych nowości pokażę. Dzisiaj będą premiery w wersji light, natomiast myślę, że będzie krótko, zwięźle i treściwie i mam nadzieję, że jak zawsze w odcinku znajdziecie coś dla siebie. No to co, zaczynamy! Często gęsto udaje mi się w premierach pokazywać Wam jeszcze przedpremierowo jakieś planszówki, które dopiero gdzieś tam zostały zapowiedziane i za jakiś czas pojawią się na naszym polskim rynku. I tym razem poza premierami, a konkretnie we wczorajszym odcinku pokazałam Wam właśnie takie oto tajemnicze, czarne, ale zobaczcie, jakie ładne pudło. To jest akurat rozszerzenie do gry Kemet i to jest rozszerzenie do najnowszej drugiej edycji Kemeta, czyli Krew i Piach. Jak gorąco było, no to musicie sobie zerknąć, będzie mi szalenie miło, jeżeli rzucicie okiem na ten odcinek, bo tam pokazuję Wam zawartość tych pudeł i też porównuję z tym, jak Kemet w drugiej edycji, tej najnowszej właśnie zmienił się, co nowego zostało wydane w stosunku właśnie do pierwszego Kemeta, a więc trochę tych Kemetów tam <laughs> się przewija na stole, natomiast rzućcie sobie okiem, szczególnie, że już niebawem wydawnictwo Galakta ma nas uraczyć właśnie tą drugą nową edycją, jak i rozszerzeniem, Big Boxem, który ma nam segregować te wszystkie elementy, więc żebyście byli zorientowani, czego możecie się spodziewać po tych pudłach, odsyłam serdecznie do mojego nagrania. Najpierw w tych mrocznych, magicznych pojedynkach pojawił się Black Rose Wars Duel Lex, gdzie Urlich z martwych powstał i tam próbował zrealizować swoje mroczne cele, czyli pierwsza część serii duelowych pojedynków z uniwersum Czarnej Róży. Macie? No to pewnie sięgnęliście też po drugą część, czyli Black Rose Wars Duel Void, gdzie macki Cthulhu wylazły na planszę, a teraz do tej dwójki dołącza jeszcze jedno pudełeczko, również z tejże serii, czyli Black Rose Wars Duel Kami i jak się słusznie domyślacie, teraz wybieramy się w japońskie klimaty. Jak wygląda ta część pojedynkowego uniwersum Czarnej Róży? Zapraszam, już Wam pokazuję. Tak jak było to w dwóch poprzednich częściach, na mapie rozkładamy sobie kafelki pomieszczeń, bardzo ładnie zresztą zilustrowane w wypadku tej części duela. Gracze natomiast swoje karty, swoje talie, kosteczki, żetony umieszczają po dwóch przeciwległych stronach planszy w dedykowanych do tego miejscach i tu właśnie też będą zagrywać swoje karty. A jak wygląda w dużym skrócie przebieg tury? Więc zaczynamy od fazy Czarnej Róży i tutaj na mapie leży karta wydarzeń i po kolei będziemy tura po turze rozpatrywać ją. Co ważne, efekty zawsze wpływają na magów, nawet jeżeli magowie znajdują się w swoich komnatach, nie wyszli do innych pomieszczeń. Kolejna faza to faza studiów, czyli dobieranie kart, no i kwintesencja rozgrywki, czyli planowanie, które karty zagrywamy i z której części karty będziemy chcieli skorzystać, czyli aktywować efekt. W ramach akcji planowania każdy z graczy, czyli każdy z magów może zagrać od dwóch do czterech kart, umieszczając je na miejscach pierwsze, drugie lub trzecie, lub też po lewej stronie planszy czy karty gracza, czyli na pole z szybkim czarem. Trzecia faza, najważniejsza, czyli faza akcji, to teraz wszystko się dzieje, czyli gracze wybierają sobie do dwóch akcji i mogą to być akcje ruchu, akcje walki i właśnie akcje czaru, jaki gracze sobie zagrywając karty podczas planowania przygotowali, aby go odpalić. W ramach tych akcji można również przywołać ewokację. A czwarta faza tury gracza to właśnie faza ewokacji, podczas której aktywują się ewokacje, które znajdują się w loży. I w przypadku tej części Black Rose Wars Duel Kami ewokacją jest Mononoke. W tej grze wyrażony jest w postaci takiej właśnie opasłej figurki. Na koniec ostatni krok tury, czyli faza porządkowania. Krótko mówiąc, polega ona na posprzątaniu zagranych, przygotowanych kart czarów. Sprawdzamy też, ile w loży znajduje się pomieszczeń, w których zajęte są wszystkie miejsca niestabilności, czyli tam, gdzie powkładaliśmy wszystkie kosteczki. Gracze zdobywają za to punkty zwycięstwa, które wskazane są na banerze, jaki jest położony właśnie na tym kaflu. No i jeżeli dane pomieszczenie zostaje zniszczone, to odwracamy kafelek na tę właśnie zniszczoną stronę. To, co na pewno rzuciło Wam się w oczy, to te japońskie bramy, czyli w tym wypadku portale umożliwiające przemieszczanie się pomiędzy skrajnymi pomieszczeniami loży. Dodatkowo zerknijcie na karty zadań, które każdy z graczy przed albo po wykonaniu akcji maga będzie mógł wypełnić. Jeżeli więc spełnia warunki danego zadania, to oświadcza, że je ukończył, no i korzysta sobie z zapisanego przy tym zadaniu efektu. I na koniec istotna informacja, ważne, żeby Wam ona nie umknęła. Być może nie wiecie, że wszystkie gry z tej serii magicznych pojedynków, czyli Black Rose Wars Duel Kami, Duel Void, Duel Lex, można ze sobą dowolnie łączyć i co jeszcze istotniejsze, jeżeli posiadacie Black Rose Wars i Black Rose Wars Odrodzenie, to to są wszystko rozszerzenia właśnie do tej gry, no bo oczywiście w tym samym uniwersum, a więc dawajcie znać, czy macie te duelowe pojedynki i czy już gracie w Kami. Zdecydowanie gorąco bywa podczas rozgrywek w grę Kemet, ale wiecie gdzie jeszcze? I to od tego samego wydawcy, tak się akurat składa. No myślę, że każdy, kto grał w ślimaki, rozumie, że tu bywa gorąco. A jeśli chodzi o muszle w ogniu, no to już sama nazwa mówi za siebie i w ogóle ogień jest tu w środku, więc pokażę Wam zawartość tego rozszerzenia. I uwaga, to nie jest samodzielny dodatek, to do tego rozszerzenia potrzebna jest podstawka, ale na szczęście to wszystko wróciło na sklepowe półki. Dodatkowo jeszcze możecie sobie upiększyć to Najnowsze rozszerzenie o zestaw figurek, też Wam go pokazywałam wcześniej. Natomiast czego możecie się spodziewać po muszlach w ogniu, no to rzućcie sobie okiem, a ja już Wam opowiadam. Przede wszystkim mamy tutaj cztery takie naprawdę duże kafle frakcji, które dopinamy sobie do planszetek, jakie mamy z gry podstawowej. Mamy też cztery znaczniki dowódców. Na standisy natomiast jak najbardziej możecie wymienić sobie to na figurki. To, co jest nowego, to znacznik róży wiatrów. No i też pojawia się dwanaście dwustronnych kafelków terenu. Mamy sześć plaż, cztery łąki i dwa kafelki gór. No i teraz to, co nowego w tych kaflach. Otóż plaże na swoich rewersach mają podwójne beczki i to już będziecie znać z gry podstawowej, ale są też nawozy sztuczne. Jak one działają? Otóż wszystkie ślimaki w wodzie natychmiast dostaną pięć ran właśnie przez te nawozy. No trzeba dbać o środowisko. Dobra, idziemy do łąk. Tutaj na rewersach znajduje się rzepa, jest rzepa i karta akcji, a także dwa kafelki ze skorupkami jajek. Rzepka jest świetna, bo uleczy nam aż pięć ran. Jeżeli dodatkowo na rzepie znajduje się ilustracja karty, no to oczywiście dobieramy sobie jedną dodatkową kartę akcji z naszej talii arsenału. Natomiast kiedy na kaflu znajdziemy skorupki jajek, to każdy ślimak na niszczonym kafelku zostanie odepchnięty, a o kierunku odepchnięcia zdecyduje pierwszy gracz. Jeżeli na kaflach gór trafi nam się złoże soli, no to niestety, ale każdy ślimak musi opuścić swoją skorupkę. Co tu jeszcze w tym dodatku nowego? Otóż mamy cztery nowe frakcje i spodziewajcie się cyborgów, druidów, gangsterów oraz rycerzy. Nowe żetony to też zabójczy ciężar. Tak się nazywają te nowe żetony. Kiedy taki żeton pojawia się na planszy, po zagraniu karty akcji o tej samej nazwie, czyli zabójczy ciężar, aktywny gracz umieszcza żeton na kafelku ślimaka rozpatrującego tę akcję. Oczywiście nie można takiego ciężaru położyć na polu wody, natomiast jak już położymy na kaflu lądu, to w pierwszym kroku fazy porządkowania taki kafelek zostaje zniszczony. Dodatkowo rozszerzenie Muszle w ogniu wprowadza kilka modułów i są to moduł szturmowiec, zwiadowczyni czy też medyk. Jak wspomniałam, mamy również tę mechanikę wiatru, gdzie kierunek wiatru będzie zmieniał się w zależności od obracania tego znacznika żetonu, kafelka z różą wiatrów i będzie wpływał podczas ataków na kafelki sąsiednie. Ponadto możecie również zagrać w ten dodatek w wariancie skorupiak, gdzie mapę układamy w kształcie właśnie takiego skorupiaka, albo w wariancie robot, gdzie układ kafli na mapie przypomina nam właśnie robota, a więc całkiem fajne rozszerzenie do gry Ślimaki. Jeżeli posiadacie grę podstawową, lubicie, to myślę, że absolutnie must have jest posiadać Muszle w ogniu.
Gracie w pokera? Lubicie? A co powiecie na pokera kooperacyjnego? Tak wiem, brzmi dość dziwnie, natomiast w grze The Gang będziemy próbować włamać się do sejfów i to jest właśnie drużynowy wariant gry w pokera, gdzie nie możemy rozmawiać, gdzie nie możemy ujawniać tego, jakie mamy karty na ręce. Natomiast właśnie przy pomocy em, takich pokerowych znaczników będziemy dawać sobie nawzajem sygnały, czy mamy silną rękę, czy też nie. No dobra, to pokrótce jak to działa. Każdy z graczy na początek dostaje dwie karty, sprawdza je sobie w tajemnicy, no i ocenia, czy ma silną, słabą, czy mocną rękę. I teraz sięgamy po białe żetony z ilością gwiazdek. No i jeżeli mamy słabą rękę, dobieramy sobie jedną gwiazdeczkę, a jeżeli uważamy, że już te dwie karty dają nam dość mocną rękę, to sygnalizujemy to, dobierając najwyższą wartość żetonu. Tak kończy się pierwsza runda, a są cztery. Więc następna, druga runda polega na odsłonięciu stali kart na środku stołu, trzech kart, które będą um, uczestniczyć w rozgrywce, z którymi będziemy właśnie tworzyć sobie zaraz na koniec, po czwartej rundzie, naszą rękę. I teraz dobieramy kolejny kolor, tym razem żółty, oceniając, jak zmieniła się sytuacja, jeśli chodzi o odsłonięte karty, plus to, co w tajemnicy mamy na ręce. I znowu dobieramy sobie żetony z gwiazdkami, określając siłę naszej ręki. Trzecia runda. Dokładamy jeszcze czwartą kartę na środek stołu i sięgamy po kolejny kolor, tym razem pomarańczowe żetony. Analogicznie określamy wartość swojej ręki i oczywiście patrzymy na to, kto wybrał jaką wartość, jak układają się te żetony przed naszymi współgraczami. No i ostatnia, czwarta runda, dobieramy ostatnią kartę stali, a więc mamy odsłoniętych pięć kart, no i sięgamy sobie po ten ostatni kolor, czyli czerwone żetony, znów określając siłę swojej ręki, jak to zmieniło się na przestrzeni tych czterech rund. I teraz zgodnie z gwiazdkami, jakie mamy właśnie na tych czerwonych żetonach, po kolei od pierwszego do ostatniego odsłaniamy tę naszą rękę i ujawniamy właśnie te nasze zestawy pokerowe. Tutaj jest taka karta ściągawki, jak ktoś nie zna, nie umie grać w pokera, to sobie myślę, że dość szybko poradzi. I teraz jeżeli uda nam się po kolei, zgodnie z kolejnością właśnie tych naszych czerwonych żetonów, odsłaniać coraz to silniejsze układy, zestawy pokerowe kart, no to udaje nam się włamać do sejfu. Jeżeli odkryjemy trzy takie karty włamań, no to wygrywamy grę. Gorzej, jeżeli włączy się alarm, to wtedy przegramy. Ale gwarantuję Wam, że od razu będziecie chcieli usiąść i zagrać od nowa, bo ta gra zdecydowanie ma ten syndrom.
Mała, sprytna, prościutka w zasadach, wręcz banalna karcianka, w której będziecie mogli kusić los. I sami spójrzcie, jak pięknie <laughs> prezentuje się i mieni to pudełko. Flip siedem, moi drodzy, czyli, czyli dobieranie kart i układanie ich sobie w kolejności, tak aby nie powtórzyła się żadna wartość. Mamy też tutaj w talii karty bonusowe, które pozwolą nam na różne rzeczy, typu na przykład druga szansa, czyli jeżeli, no a masz, trafi się karta o tej samej wartości, to jeszcze mamy tę drugą szansę, albo doliczenie punktów, czy też przemnożenie ich. Zasadniczo mamy zdecydować, czy z tego zestawu, jaki leży przed nami, już starczy nam punktów zgodnie z ilością na karcie, czy jeszcze jednak pokusimy ten los i a daj mi jeszcze tę kartę stali, a może się nie powtórzy. Jeżeli uzbieramy siedem, zresztą jak w tytule, Flip siedem, które się nie powtarzają, no to zgarniamy punkty. Jeżeli natomiast jakaś karta się powtórzy, od razu odpadamy. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mówiłam, że będzie light, ale spokojnie, bo jutro też Was zapraszam na dosłownie parę minut, bo będą bardzo fajne gadżety. A w niedzielę widzimy się oczywiście w Board News. No to co? Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black.